Patrz.
Oj, oj.
Nie no, czasami na niektórych wyścigach to <laughs> lepiej... Co?
No, sprawdźcie sobie
Ej.
Deszcz?
pogodę, chłopaki. Pogodę sprawdźcie.
O nie.
Przepraszam!
Ale w treningu czy w kwalach?
Czy się bardziej śmiać z pogody, czy z tego, jak Lewi się wydarł?
Nie pytaj. Nie pytaj. Nie wyhamowałem.
No to widzę, ale...
Zachowałem, ale co to kurwa, to
No, tylko taka boli, ale trudno. Jeszcze ten telewizor zepsuł.
Co cię boli? Aż tak cię to boli?
Ten telewizor pomiarowy?
Tak.
Okej. Nic nie zrozumiałem.
Tak, tak.
Okej. A, no tak.
Ja pier...
O Jezus Chrystus.
Witamy na Grand Prix Sochi F jeden Tree dwa tysiące dwadzieścia cztery. Czekaliśmy ponad dwa miesiące na ten spektakularny wyścig na torze, który już dzisiaj nie obowiązuje w Formule jeden przez pewnego pana, który zaatakował kraj narodowy Mikity Mazepina przed państwem dwudziestu kierowców, a tak naprawdę tylko sześciu prawdziwych. Z dwudziestej pozycji Sergiej Sirotkin, z dziewiętnastki jego kolega Lance Stroll, następnie Marcus Ericsson i Stoffel Vandoorne, z szesnastki Charles Leclerc, no i Q dwa zamknął nam Fernando Alonso, a przed nim jego kolega z reprezentacji Carlos Sainz, z trzynastki Esteban Ocon, z dwunastki Sergio Perez i to był skład Force Indy Formula F jeden Team, jedenastka Nico Hülkenberg, z dziesiątki Max Verstappen i z dziewiątej po nieoczywistej karze Mick Schumacher. Zawodniku Haasa, e, czy plan zakładał taką pozycję, jakby przewidywał tą pozycję?
Plan nie przewidywał takiej pozycji, ale plan też nie przewidywał obecności Pereza w padoku, więc jakby wiemy jak jest. Spodziewałem się, że po przerwie wakacyjnej się już nie pojawi, ale zapomniałem, że chodziło o prawdziwy F jeden, a nie nasze ściganie.
No, niestety zdarzają się takie problemy. Perez znajduje się i tak czy siak pod tobą z pozycji dwunastej. Czy dalej na torze będą, będziesz szukać porachunków?
Nie mam, nie mam z czym rachować, jakby. Nie mam z kim. No on dla mnie nie istnieje.
Okej, w takim razie w takim razie życzymy powodzenia, bo to była pozycja dziewiąta. Z pozycji ósmej Mikita Mazepin. Rzadko bywa, że w kwalifikacji jesteś nad swoim kolegą z drużyny. Statystyk dokładnych nie znam, ale czy to jest uczucie, które cię zadowala, że znajdujesz się przed kolegą z drużyny?
Absolutnie nie.
A gdzie upatrujesz swoje szanse w tym wyścigu?
E, Myślę, że niewiele będę mógł się poprawić sam w wyścigu.
Okej, to jest ciekawa perspektywa. Życzymy oczywiście szczęścia i możliwości dojechania wyścigu do końca przy tych złych warunkach pogodowych. Z siódemki Australijczyk Daniel Ricciardo i z szóstki Giga Kurwica. Red Bull Toro Rosso Honda. No to nie jest coś, gdzie bym się ciebie spodziewał, drogi kolego. Co się wydarzyło?
E, niektórzy panowie lubią stawać w zakręcie.
Okej, ale uważasz to za swoją winę w jakimkolwiek stopniu?
Tak dziesięć procent może.
To była bardzo wyczerpująca odpowiedź. Z pozycji piątej Finlandia, Valtteri Bottas. Z pozycji czwartej Wielka Brytania i reprezentant Lewis Hamilton, to był skład Mercedesa. No i z trójki nieoczekiwanie Antonio Barrieras. Antonio, jak się czujesz z pozycją na podium przed samym startem wyścigu?
E, Czuję się bardzo dumny, że udało mi się chociaż niedokładnie powtórzyć em, osiągnięcie z Meksyku. E, jednak bardzo mnie zadowala. Mam nadzieję, że ta pozycja nie zniknie po pierwszym zakręcie, szczególnie dzięki e, aktualnym e, warunkom pogodowym.
Dobra, kwalifikacje były proste, bo było sucho. Teraz jest tor mokry. Jak myślisz, jak duży będzie karambol już w pierwszym okrążeniu?
Mam nadzieję wyjechać poza tor, żeby się uchronić. Chociaż i tak to nie daje mi w stu procentach pewności, że przeżyję.
Życzymy powodzenia z pozycji drugiej Carlos Sainz, no i z pozycji pierwszej chyba nikogo nie zaskoczył Stefan Wadoś. Drugi zawodnik Ferrari, macie P jeden i P trzy. Ja jestem ciekaw, jak, co byś chciał powiedzieć swojemu koledze z drużyny w tym momencie?
Proszę. Przeżyjmy, przeżyjmy, przeżyjmy. Błagam, przeżyjmy.
Możesz powtórzyć głośniej?
Błagam, przeżyjmy ten, ten, ten pierwsze okrążenie, błagam, przeżyjmy pierwsze okrążenie, inaczej Ferrari zabije mi rodziców.
Ja też błagam!
<laughs>
Ja też błagam!
Przeżyjmy to pierwsze okrążenie. Jesteś na P jeden, masz w deszczu chyba najbardziej komfortową sytuację, bo to ty wyznaczasz moment hamowania, to ty wyznaczasz, jak bardzo zawodnicy będą składać się do pierwszego zakrętu.
To nie jest komfortowe.
Mm. Czego najbardziej się obawiasz?
<laughs> Że będę w ścianie. Albo na pie po pierwszym po pierwszym zahamowaniu, albo po długim lewym.
Po długim lewym. Dobrze, zobaczymy. Będzie mokro, będzie ślisko, będzie tragedia, a może i nie. Będą wolne i szybkie wjazdy do pitu. Zapraszamy na Grand Prix Rosji F jeden Tree dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zbiórka na wyścig i okrążenie formujące dwudziesta pierwsza.
O Boże.
No.
O Jezu!
O kurwa! A!
O Jezu, o Boże! Mhm. Fajnie, od Wojciecha się odbiję.
Ej, no ja też nie miałem gdzie wejść, Hamilton tam stał.
Tak.
Gdzie on jest? A, nie ma go już.
Bo miałem ham...
Udałem, że wchodzę po wewnętrznej i Czechowski sam zjechał na zewnętrzną.
<laughs>
Kurwa. Co ty robisz?
O.
I czemu to Antek? Czemu Czechowski jest tyłem?
Super, Hamilton mnie obrócił. Hamilton mnie obro obracał. Obro obracał.
No pierdolę. Jak to ciekawe. Antek wjechał.
O, cześć Czesiu.
Antek wjechał mi w dupę i robi balerinę na środku toru. Halo!
Antek!
Trzymajcie, co się dzieje?
Jak pierwsze okrążenie.
Ale przepraszam, ale czemu Hamilton... Czemu Hamilton mnie obrócił?
Ale ja miałem dwa zakręty pod rząd, Ferrari się kręciło.
Ja tu wszedłem... A? Sorry Antek, bo tu tak nie wiedziałem jak się...
Nie, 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 dobrze, dobrze, mamy go.
E, dobra, jadę pierwszy. Próbujemy.
To się nazywa współpraca.
Wojciechu, zszedłeś poniżej trzech sekund.
Dzięki, Ginter.
On to...
Antek, masz już liczne ostrzeżenia.
Jeszcze
No właśnie by wyprzedził.
Boi się lewą ka- kartkę.
Ej, Michael Masi! Gratulacje, Szymon, gratulacje.
Moja lewa noga od hamulca to idzie na kurację.
Gratulacje. Moja też spoko.
Moja prawa ręka, którą na czas, jako że na padzie jeżdżę, nie czuję jej.
Ja.
Pytanie, czy będę mógł liczyć na apelację w związku z jedną przynajmniej karą?